Cześć, witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z aukcji. Dzisiaj aukcji dzień drugi. No i mamy nowy pojazd, pojazd, który nazywa się K2, pojazd, którego do tej pory w WOcie nie było. Wczoraj ostatecznie, żeby zdobyć ten styl Małpi Król, musiałem podbić ofertę. Ja podbiłem do 29 milionów 200 tysięcy. Można było to dorwać troszeczkę taniej. Oczywiście ten pojazd, normalnie gdybym grał od tak, pewnie bym w życiu 121B z tym Małpim Królem nie kupił, bo to dla mnie nie miało większego sensu, ale ponieważ ja zbieram wszystkie czołgi, przede wszystkim też dlatego, że tworzę różne treści oparte o tej grze, to staram się jak najwięcej maszyn mieć u siebie oczywiście w garażu. Więc tak to wygląda. Dzisiaj jest K2, czyli pojazd, który raczej szału nie zrobi, jeśli chodzi o granie nim i o zadawanie uszkodzeń. Będzie pewnie upierdliwy do przebijania dla wielu osób, bo ten pojazd bazuje na pancerzu, natomiast niestety no nie bardzo bazuje na dziale. Cena wywoławcza to 8000 golda, 20 tysięcy sztuk jest dostępnych. Wydaje mi się, że wszystkie zejdą, dlatego że jest to coś nowego, więc ludzie się rzucą. Ja na razie dałem 10 tysięcy golda, żeby złożyć jakąkolwiek ofertę, ale na pewno to się będzie podbijało, zwłaszcza w godzinach popołudniowo-wieczornych, jak ludzie będą wracali z pracy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, porównując z dniem wczorajszym. Zwłaszcza, że to jest oferta za golda. Wciąż myślę, że sporo ludzi jednak tego golda z paczek ma, mimo wydania na Liona, więc pewnie ta cena zostanie mocno podbita. Do ilu? Nie wiem, zobaczymy. Ja będę chciał ten pojazd zdobyć, zobaczymy, ile golda wydam. Oczywiście informacje po zakończonej aukcji wrzucę na zakładkę społeczność na YouTubie, ale może wrzucę też na Instagram lub Facebooka, więc zachęcam do dołączenia do moich mediów społecznościowych. Link macie w opisie. Przyjrzyjmy się teraz suchym parametrom tej maszyny. Mamy tutaj artykuł ze strony Wargamingu i jak widzimy, tutaj są odniesienia do innych czołgów amerykańskich, chciałem powiedzieć radzieckich. No, na pewno do kierowca można się w jakimś tam sensie odnieść, natomiast jeżeli sobie popatrzymy już tutaj na podstawową charakterystykę, mamy 4 załogantów, to jest akurat plus. Średnie uszkodzenia na strzał 390, no czyli tak normalnie, bez szału. Dzisiaj jednak część heavyków strzela po 420, część po 440, część nawet za więcej, ale alfa to jest jedna rzecz. Punkty wytrzymałości 1650, no to tutaj Tych punktów wytrzymałości jest sporo. Jeżeli połączymy to jeszcze z pancerzem, który ma dingać, no to pewnie jego przeżywalność tego pojazdu będzie całkiem, całkiem, całkiem. Prędkość maksymalna 30 km do przodu, 12 km cofania. Szału tutaj nie ma, nie wiadomo, czy nie trzeba będzie pomyśleć nad turbo. Niestety już widać, że pojazd ten do zarabiania szału robić nie będzie. Dlaczego? Bo mamy tylko 203 podstawowej peny, a aż 270 na goldzie. To jest przepaść. Pewnie na goldzie będą hity. No ale w tej sytuacji raczej gra na podstawowych pociskach to będzie możliwa przy losowaniach na szóstki i siódemki. A jeżeli będziemy chcieli już więcej robić na ósemkach i tirach wyższych, to pewnie będzie to pojazd raczej do grania na goldzie, raczej do grania jako powiedzmy fun tank, o ile będzie dawał w ogóle fun. Dlaczego mam tutaj wątpliwości? Tak jest, hity 820 metrów na sekundę, a podstawowe pociski jeszcze wolniejsze, 790 metrów na sekundę, więc strzału tutaj nie ma. Niestety długi czas celowania na papierze. Nie wiemy, jaka będzie stabilizacja, ale wydaje mi się, że też bez szału. Więc z tym pojazdem raczej trzeba będzie grać na blisko. Celność 0,44, czyli tragiczna bazowa celność, więc myślę, że będzie mocno, mocno irytował. 6 stopni depresji też szału nie ma, no mogłoby być 5, więc byłoby gorzej, ale jednak 6 stopni, no to niestety tutaj tego pochwalić nie można. 30 pocisków, więc też dużo amunicji. Dużo amunicji nie wozi. Będzie to typowy pojazd do gry na blisko, pewnie na hitach i pewnie bez większego szału. Od tyle. Dla mnie jedyny jego atut to to, że jest to nowy pojazd, żeby nim pograć, nagrać jakiś materiał na kanał i to będzie wszystko. Na pewno patrząc po suchych parametrach, nie jest to pojazd, na który ja bym się jakoś bardzo mocno rzucał, no bo zwłaszcza jeżeli ktoś chce mieć czołg do zarabiania, no bo są pojazdy, którymi będzie się dużo lepiej zarabiało i myślę, które będą po prostu dużo przyjemniejsze w grze, chociażby taka dwururka, jeśli mówimy tutaj o radzieckich czołgach ciężkich. Mam nadzieję, że uda mi się ten pojazd nabyć i kiedyś nim pogram i zrobię wam o nim materiał. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym czołgu, jakie są wasze przypuszczenia co do tego, jak ten pojazd będzie się sprawował. Moc na tonę 13 koni, więc tak sobie. Jeżeli jesteście zainteresowani licytowaniem tego pojazdu, to do jakiej maksymalnej kwoty, jeśli chodzi o golda, jesteście w stanie tutaj tego golda przeznaczyć w celu nabycia tego pojazdu? Sekcja komentarzy należy do Was. Piszcie proszę, chętnie poczytam, podyskutuję z Wami. Czekamy na wyniki i zobaczymy, co Wargaming jutro da w trzecim dniu aukcji. Życzę Wam miłego czwartku. Trzymajcie się, dzisiaj tłusty czwartek, nie przejedźcie się ponczusiami. Do zobaczenia. Hej!